Cześć! Tutaj Maciej z Coffeedesk. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się tematowi espresso. Dowiemy się, jak je przygotować oraz czego będziecie potrzebowali, aby cieszyć się tym włoskim specjałem w zaciszu własnej kuchni. Do dzieła! Espresso, czyli mały, intensywny, gęsty napar pochodzący z Włoch, właściwie opanował już cały świat. Wszędzie, w niemalże każdej kawiarni na świecie możecie napić się tego specjału i dlaczegoż by nie spróbować go we własnym domu? Jest to możliwe, nie wymaga to wcale jakichś skomplikowanych umiejętności czy bardzo dużej ilości sprzętu, ale warto jest zadbać o kilka najważniejszych punktów i omówimy je teraz krok po kroku. Pierwszym, najważniejszym elementem przygotowania każdej kawy jest oczywiście sama kawa, czyli ziarna, z których będziemy przygotowywać napar. W przypadku espresso, czyli kawy zaparzanej w ekspresie ciśnieniowym, bardzo ważne jest dobranie odpowiedniego stopnia palenia. Kawy wypalane pod espresso właśnie charakteryzują się nieco ciemniejszym profilem palenia, który pozwala zachować zrównoważoną kwasowość, daje gęstą, orzechowo-brązową kremę, pozwala Wam doparzyć kawę, wyciągnąć z niej słodycz, gęstość i intensywność. Zatem kiedy będziecie wybierali kawę właśnie pod tę metodę parzenia, to szukajcie informacji o stopniu palenia oraz hasła espresso lub espresso roast. Będąc już przy stopniu palenia, należy również pamiętać, że tak jak ze wszystkim w przypadku kawy, tak i z tym nie można przesadzić. Kawa powinna być palona ciemniej niż do metod przelewowych, ale nie za ciemno. Jeśli ziarna są czarne, pokryte olejkami, błyszczące, zostawiające tłusty osad na palcach, oznacza to, że kawa została wypalona zbyt ciemno, a właściwie powinienem powiedzieć, że została spalona. Taka kawa będzie gorzka, będzie zostawiać nieprzyjemny posmak spalenizny w ustach i trudno w niej będzie dostrzec jakiekolwiek smaki czy aromaty kojarzone z kawą wysokiej jakości. Zatem owszem, do espresso kawa powinna być wypalona ciemniej, ale nie powinna być spalona. Drugą bardzo istotną kwestią jest pochodzenie ziaren albo skład mieszanki i to, jakie ziarna w skład tej mieszanki będą wchodzić. Zazwyczaj w przypadku espresso wybiera się kawy, które mają nieco bardziej zrównoważoną lub delikatniejszą kwasowość. Zatem na dobry początek polecałbym Wam poszukać kawy na przykład z Brazylii, taką będziemy parzyć w dzisiejszym odcinku, albo jakiejś mieszanki bazującej właśnie na ziarnach z Brazylii, być może z Azji, na przykład z Indonezji. Równie często spotykanym dodatkiem do ziaren w mieszankach do espresso są ziarna robusty. Robusta znajduje się w blendach do espresso z kilku powodów. Przede wszystkim dlatego, że daje ona nieco bardziej obłą i dużą kremę. Ma też większą zawartość kofeiny, więc taka kawa nieco bardziej Was pobudzi i zazwyczaj troszeczkę łatwiej da się ją zaparzyć nawet w amatorskim ekspresie ciśnieniowym. Kawy, powiedzmy z Kenii, z Etiopii, jasno palone arabiki najwyższej jakości są dużo bardziej wymagające dla ekspresu i młynka i jeśli nie dysponujecie profesjonalnym kawiarnianym sprzętem, to takie ziarna niestety mogą nie mieć możliwości ukazania swojego potencjału w domowych warunkach, zatem na samym początku skupiłbym się raczej na klasycznych ziarnach palonych właśnie pod espresso, pochodzących albo z Brazylii, z Kolumbii, z Gwatemali lub też mieszanek na bazie tych właśnie kaw. Ostatnim, ale równie istotnym czynnikiem przy wyborze każdej kawy, bez względu na metodę parzenia, będzie również świeżość. Pamiętajcie, że kawa do espresso nie powinna być ani zbyt świeża, powinna mieć co najmniej 10, nawet 14 dni od wypalenia, po to, żeby mogła odgazować i odetchnąć dwutlenkiem węgla powstającym w procesie palenia. I tak jak każda inna kawa, nie może być ona zbyt stara. 3-4 miesiące od daty palenia to taki przedział, w którym kawa zachowuje optimum swojej jakości, intensywności, wszystkich aromatów i smaków, a po tym czasie powoli, stopniowo zaczyna je tracić. Zatem kiedy wybierzecie już odpowiedni stopień palenia, a także pochodzenie waszej kawy, to na końcu sprawdźcie, kiedy została ona wypalona, żeby nie okazało się, że będziecie próbowali zaparzyć na przykład zwietrzałą kawę, która szczególnie w ekspresie ciśnieniowym będzie bardzo kapryśna i trudna do okiełznania, trudno będzie z niej wyciągnąć nie tylko smaczne, ale również powtarzalne espresso. Kiedy wybraliście już kawę do przygotowania espresso, czas pochylić się nad całym zapleczem sprzętowym. Bezwzględnie najważniejszym elementem przygotowania espresso i całego zestawu do tej metody parzenia będzie młynek, ponieważ to młynek decyduje o tym, jak precyzyjnie lub nie i równo lub nie będzie zmielona wasza kawa, o tym, czy będziecie w stanie zmielić ją wystarczająco drobno, aby ekstrakcja pod wysokim ciśnieniem 9 barów przebiegła równo i żebyście mogli wyciągnąć z kawy optimum smaku i aromatu. Wybierając młynek, zwróćcie uwagę na kilka najbardziej istotnych kwestii. Pierwsza to żarna. Młynek bezwzględnie powinien być żarnowy. Żarna mogą być płaskie lub stożkowe. W przypadku espresso z pewnością powinny być to żarna stalowe. Unikajcie młynków z żarnami nożowymi, ponieważ one nie tylko mielą kawę właściwie na pył, ale też nie pozwalają na jakąkolwiek regulację grubości mielenia. A skoro przy grubości mielenia jesteśmy, to zwróćcie uwagę na to, żeby młynek był dedykowany do espresso, ponieważ ta metoda przygotowania kawy wymaga naprawdę drobnego jej zmielenia i takie podstawowe młynki, których używamy na co dzień, na przykład w domu do przygotowania kawy przelewowej, raczej z pewnością nie poradzą sobie z zakresem mielenia pod espresso, więc młynek powinien być oznaczony jako ten dedykowany do espresso.
Powinien mieć on również zakres grubości mielenia pozwalający na dostatecznie drobne zmielenie nawet najbardziej wymagających kaw oraz optymalnie by było, gdyby miał on bezstopniową regulację grubości zmielenia, tak jak chociażby ta Eureka Olympus, którą widzicie tutaj. To jest młynek gastronomiczny, profesjonalny, ale on ma właśnie wszystkie te cechy. Ma duże stalowe żarna, płaskie, ma zakres mielenia ściśle określony pod espresso i przede wszystkim ma bardzo łatwą w obsłudze bezstopniową regulację grubości mielenia opartą o śrubę ślimakową. Ten długi termin oznacza ni mniej, ni więcej, że będzie Wam dużo łatwiej ustawić tutaj pożądaną grubość mielenia niż w młynku chociażby ze stopniową regulacją tego parametru. Z innych przydatnych rzeczy warto również w przypadku młynka zwrócić uwagę na to, czy ma on elektroniczną regulację dozy albo w ogóle jakąkolwiek regulację dozy, co pozwoli Wam odtworzyć recepturę Waszego espresso, za każdym razem przygotować je tak samo i uniknąć konieczności żmudnego dozowania i ważenia kawy ręcznie. No i optymalnie by było, gdyby był to również młynek bezdozownikowy, czyli taki, do którego możemy po prostu wsadzić kolbę i zmielić kawę bezpośrednio do sitka, a nie najpierw do dozownika. Dzisiaj powoli jest to już standard w gastronomii i również ten standard przechodzi powoli pod nasze domowe dachy, do naszych kuchni i jednym z takich młynków, który jest mały, jest przeznaczony dla użytkowników domowych, ale posiada wszystkie te rozwiązania, które macie w tym dużym młynku, jest Eureka Mignon. Kiedy już mamy wybrany młynek, kiedy pochyliliście się nad tym tematem, no to teraz przystępujemy do rzeczy chyba najbardziej oczywistej, czyli do wyboru ekspresu ciśnieniowego. Zaznaczam oczywiście, że na potrzeby naszego filmu rozmawiamy wyłącznie o espresach kolbowych i o ręcznym sposobie przygotowania espresso. I jeśli chodzi o ekspres kolbowy, to również warto tutaj zwrócić uwagę na kilka naprawdę kluczowych parametrów. Pierwszym z nich będzie konstrukcja czy sposób zbudowania ekspresu. Mamy kilka rodzajów ekspresów, czy kilka sposobów na to, jak mogą zostać one zbudowane i każdy z nich będzie charakteryzował się coraz większym poziomem profesjonalizmu, coraz wyższą ceną, ale też coraz lepszymi rezultatami w filiżance. Takie podstawowe ekspresy to ekspresy jednobojlerowe, w których wewnątrz znajduje się jeden zbiornik, czyli właśnie boiler, podgrzewający wodę zarówno w celu ekstrakcji kawy, jak i w celu podgrzewania mleka, czy spieniania właściwie mleka. Ekspresy jednobojlerowe to są takie najbardziej podstawowe i najtańsze konstrukcje, ale one mają swoje ograniczenia, dlatego że nie pozwalają Wam na jednoczesne przygotowywanie kawy oraz spienianie mleka. W ich wypadku zazwyczaj, kiedy przygotujecie sobie espresso i chcecie spienić mleko, na przykład na cappuccino czy latte, musicie włączyć grzałkę, woda w bojlerze podgrzewa się do dużo wyższej temperatury, żeby wygenerować parę i następnie trzeba ten bojler wystudzić, żeby przygotować kolejną kawę. Ten proces jest dość żmudny i wymaga sporo cierpliwości i to powoduje, że jednobojlerowe ekspresy nie są dobrym wyborem dla profesjonalistów, czy też dla po prostu najbardziej wymagających kawoszy.
Dla tych z Was, którzy są właśnie bardziej wymagający, możemy zaproponować dwie pozostałe konstrukcje. Jedna z nich oparta jest na wymienniku ciepła. Ten dziwnie brzmiący termin tak naprawdę oznacza, że wewnątrz ekspresu w takim jednym dużym bojlerze znajduje się jeszcze drugi mniejszy, który ogrzewa się właśnie wodą z tego dużego bojlera. I woda, którą zaparzacie kawę, pochodzi z tego małego bojlera, natomiast woda, czy właściwie para, której używacie do spieniania mleka, pochodzi z tego większego, w którym panuje wyższa temperatura i on oddaje część energii do tego mniejszego bojlera, który znajduje się wewnątrz niego. Zaletą tej konstrukcji jest to, że możecie jednocześnie przygotowywać espresso oraz spieniać mleko. Jedyną wadą, czy też ograniczeniem właściwie konstrukcji typu HX, czyli z angielskiego Heat Exchanger, czyli po polsku wymiennik ciepła, jest to, że jeśli zmieniacie ustawienia w głównym bojlerze i na przykład chcecie podnieść moc pary, to jednocześnie wzrasta temperatura wody, którą przygotowujecie kawę. W drugą stronę, jeśli obniżycie temperaturę głównego bojlera, bo na przykład chcielibyście obniżyć temperaturę wody do ekstrakcji espresso, to jednocześnie moc pary będzie nieco niższa i będziecie nieco dłużej bądź też trudniej będzie Wam spieniać mleko. Idealnym rozwiązaniem, które jest pozbawione właściwie wszystkich tych wad, jest konstrukcja typu dual boiler lub multi-boiler, w której to konstrukcji każde z przeznaczeń ekspresu ciśnieniowego ma swój własny dedykowany boiler. Tego typu ekspresem jest na przykład stojący za mną kawiarniany ekspres La Marzocco. W tej dużej maszynie mamy jeden boiler, który zasila tylko i wyłącznie grupy zaparzające kawę i drugi większy, który zasila tylko i wyłącznie dyszę do spieniania mleka. Dzięki takiemu zastosowaniu możecie bez problemu regulować sobie i moc pary, i temperaturę wody, którą przygotowujecie kawę. I oba te bojlery są niezależne, więc zmiana któregokolwiek z parametrów nie narusza czy nie wpływa na stabilność parametrów pozostałych i nawet jeśli, no powiedzmy, zlejecie bardzo dużo wody z bojlera do zaparzenia kawy, to nie tracicie żadnej mocy, jeśli chodzi o parę, ponieważ tam cały czas utrzymywane jest stabilne ciśnienie. To oczywiście jest rozwiązanie najbardziej zaawansowane oraz najbardziej kosztowne, ale ci z Was, którzy są bezkompromisowi i chcą cieszyć się w domu espresso na poziomie kawiarnianym, takim profesjonalnym, powinni zwrócić uwagę właśnie na tego typu ekspres. Bez względu na to, czy wybierzecie ekspres jednobojlerowy, czy oparty na konstrukcji HX, czy może multiboilerowy, zwróćcie również uwagę na to, żeby był on wyposażony w dyszę do spieniania mleka, dzięki czemu będziecie mogli po prostu przygotować sobie kawę z mlekiem typu cappuccino czy latte. Ta dysza również może być taka bardzo podstawowa, oparta na takim zwykłym, tanim zaworze, a może być nieco bardziej wygodna i profesjonalna. Ideałem jest dysza, która ma podwójne ścianki, dzięki czemu jest chłodna i nie ma ryzyka poparzenia się nią, oraz powinna być również wyposażona w łatwo pracujący, wygodny i niezawodny zawór do otwierania i zamykania.
To właściwie wszystko, co powinniście wiedzieć o ekspresie ciśnieniowym na początek. Tych szczegółów konstrukcyjnych jest więcej, między innymi takie, czy ekspres jest wyposażony w wolumetrykę albo w wagę, czy jest ekspresem manualnym, czy nie, ale na samym początku pamiętajcie, żeby po pierwsze wybrać odpowiednią konstrukcję, czyli rodzaj bojlera oraz jego rozmiar. Im większy boiler, tym bardziej wydajny ekspres. Jeśli zatem chcecie przygotować więcej kawy naraz, nie wiem, macie większe zapotrzebowanie na kawę, często organizujecie jakieś spotkania lub szukacie na przykład ekspresu do biura, to raczej będziecie potrzebowali czegoś większego niż po prostu do przygotowania kilku kaw w zaciszu własnej kuchni. Młynek i ekspres to oczywiście najważniejsze elementy, ale aby przygotować espresso, czy też kawę mleczną na jego bazie, potrzebujemy jeszcze kilku innych akcesoriów. Jednym z nich będzie tamper, czyli ten mały metalowy element, który służy do ubijania kawy w kolbie. Jego średnica powinna być dopasowana średnicą do sitka znajdującego się w kolbie i zazwyczaj takim standardem profesjonalnym jest 58 mm, ale różni producenci stosują różne średnice, więc zwróćcie uwagę na to, żeby te dwa elementy były do siebie dopasowane. Tamper zazwyczaj spoczywa również na macie tampingowej, która chroni powierzchnię blatu przed uszkodzeniem, przed wgnieceniem, ponieważ ubijając kawę będziemy dość mocno dociskać kolbę właśnie do powierzchni blatu. I rzeczą, bez której dziś naprawdę trudno się obyć i mi trudno sobie wyobrazić przygotowywanie kawy, jest waga. Dla wielu z Was może to brzmieć egzotycznie, że używa się wagi podczas przygotowywania kawy, ale ona pozwala zachować Wam wymaganą w espresso precyzję oraz powtarzalność i pozwala Wam na dużo łatwiejsze, mniej stresowe, mniej frustrujące przygotowanie kawy w jakiejkolwiek metodzie parzenia, dlatego nie musi być to jakaś super profesjonalna waga. Ważne, żeby była elektroniczna i miała dokładność co najmniej do 1 grama, a w przypadku espresso fajnie, gdyby była to dokładność do 0,1 grama. Kiedy już przygotujecie kawę, w kolbie będziecie mieć fusy, które gdzieś trzeba wyrzucić i te fusy można wyrzucić albo bezpośrednio do kosza na śmieci, albo do jednego z wielu rodzajów odbijaków, który jest do tego celu dedykowany. Później zawartość odbijaka można wyrzucić na przykład do kosza na odpady frakcji bio. One są jak najbardziej kompostowalne. No i gdyby się okazało, że będziecie mieć jakiś bałagan na blacie, to warto też wyposażyć się albo w szmatkę, którą ten blat będziecie mogli przetrzeć, albo w jakiś pędzelek, a bez względu na to, jak będziecie czyścić blat, to polecam Wam czyścić powierzchnię sitka czy wnętrze sitka za pomocą szmatki. Niektórzy używają do tego celu pędzla, ale szmatka jest dużo lepsza, ponieważ dużo dokładniej czyści wnętrze sitka oraz suszy je jednocześnie i przygotowuje na wsypanie kolejnej porcji kawy. A dla tych z Was, którzy chcą przygotować kawę z mlekiem, oczywiście musicie pamiętać o dzbankach. Dzbanki do spieniania mleka mogą być stalowe, mogą być pokryte różnego rodzaju kolorowymi farbami czy też teflonem. Dobrze jest mieć co najmniej dwa rodzaje, około 600 i 300 ml, w zależności od tego, czy chcecie zrobić jedną kawę, czy więcej, albo mniejszą lub większą.
Pamiętajmy również na samym końcu, ale wcale nie najmniej istotnym elementem będzie woda, a właściwie jej charakterystyka i skład. Woda stanowi 90% zawartości filiżanki espresso. Dlatego zwróćcie szczególną uwagę na to, aby nie była to po prostu kranówka, tylko żeby była to woda przefiltrowana odpowiednio dobranym rodzajem filtra. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze dzięki temu wasza kawa będzie smakować lepiej, a po drugie wasz sprzęt będzie zabezpieczony przed nagromadzaniem się w nim kamienia kotłowego, który po pierwsze będzie zwiększał konsumpcję energii, po drugie znowu psuł smak kawy, a po trzecie w skrajnych przypadkach może doprowadzić do uszkodzenia tego drogocennego i skomplikowanego często urządzenia. Kiedy mamy już skompletowany cały zestaw do przygotowania espresso, to czas omówić sobie krok po kroku, jak właściwie powinniśmy je zrobić. Przygotowanie espresso powinniśmy zacząć w pierwszej kolejności od opisania receptury. Receptura składa się z trzech elementów: dozy, uzysku i czasu, w jakich ten uzysk osiągamy. Już tłumaczę, o co chodzi. Doza to ilość kawy, czy właściwie waga kawy, masa kawy, którą wsypujemy z młynka do sitka. Uzysk z kolei to masa kawy, która wpada do filiżanki. Do tej pory przez wiele lat opisywano espresso jako objętość, że powinno mieć pojedyncze 25 ml, podwójne 50, ale objętość nie jest wystarczająco dokładnym parametrem. Natomiast masa jest parametrem takim bezwzględnym, który dokładnie pozwoli Wam określić, ile kawy wpadło do kolby i ile kawy wypadło do filiżanki. A ostatnim, trzecim parametrem będzie czas, w jakim się to wydarzy. I teraz, ustalając recepturę, pamiętajmy, że interesuje nas to, ile kawy będzie w sitku oraz ile kawy będzie w filiżance, a na końcu w jakim czasie te dwa elementy się spotkają. Więc ustawiając grubość mielenia, szukajmy odpowiedniego czasu ekstrakcji, ale on sam w sobie nie powinien być dla nas wyznacznikiem. No to jak powinny wyglądać te trzy parametry? Doza. Nie ma tutaj jednego złotego ustawienia. Każda kawa, każdy ekspres, kombinacja wszystkich tych czynników będzie wymagała użycia nieco innej dozy, ale możemy powiedzieć, że przedział, w którym powinniśmy się poruszać, to między 14 a nawet 22 gramy dla podwójnego sitka, z którego możemy przygotować dwa pojedyncze lub jedno podwójne espresso. Kawy takie o klasycznym charakterze, ciemniej palone mieszanki pod espresso, zazwyczaj będziemy przygotowywać z użyciem mniejszej dozy, tak powiedzmy około 14 do 16 gramów, natomiast kawy typu single origin, nieco jaśniej palone, o nieco większej gęstości, będą wymagały użycia większej dozy, nawet właśnie do 20 czy w skrajnych przypadkach 22 gramów. No to jeśli mamy już dozę, w naszym przypadku dla naszej kawy z Brazylii będzie to 16 gramów, to jaki powinien być uzysk? Ile powinna ważyć kawa w filiżance? Punktem wyjścia będzie liczba 2, a dokładnie dwukrotność dozy.
Więc jeśli mamy w sitku 16 gramów kawy, to w filiżance powinniśmy mieć około 32 gramy naparu. Tak jak powiedziałem, to jest tylko punkt wyjścia do dalszych rozważań, ponieważ możecie równie dobrze pociągnąć Waszą ekstrakcję do 35 lub 40 gramów albo przerwać ją nieco wcześniej i wtedy espresso za każdym razem będzie zmieniać swój smak. Dlatego jeśli nie wiecie jeszcze, jak dobrać recepturę, to zacznijcie od tego najbardziej standardowego ratio, czyli proporcji dozy do uzysku, która wynosi 1 do 2. Natomiast jeśli chodzi o czas ekstrakcji, czyli trzeci element Waszej receptury, to tutaj taki przedział między 25 a 30 sekund w większości przypadków będzie jak najbardziej się sprawdzał. No to przejdźmy teraz do rzeczy i zobaczmy, jak krok po kroku przygotować espresso. Omówiliśmy już sobie wymagania sprzętowe oraz recepturę. Chcemy mieć dozę 16 gramów, uzysk 32 gramów i chcemy, żeby ta kawa zaparzyła się w około 25, maksymalnie 30 sekund. No to przejdźmy zatem od teorii do praktyki i zobaczmy, jak powinniśmy przygotować espresso. Zacznijmy od uruchomienia ekspresu i dajmy mu kilkanaście minut, żeby mógł się rozgrzać. W tym czasie pamiętajcie, żeby kolba była wpięta w grupę zaparzającą, ponieważ kolba również powinna być gorąca i powinna pomagać w utrzymaniu odpowiedniej temperatury. Kiedy już do tego dojdzie, wyciągamy kolbę z grupy i pamiętamy, żeby przetrzeć ją, jej wnętrze, czy właściwie wnętrze sitka szmatką. Nie powinno być tutaj fusów z kawy, a takie pojedyncze drobinki po poprzedniej ekstrakcji wycieramy sobie szmatką, najlepiej z mikrofibry, i pamiętajcie, że sitko zawsze powinno być suche i czyste, zanim nasypiecie do niego kawy. Kolejnym krokiem będzie postawienie kolby na wadze, co pozwoli mi dokładnie kontrolować dozę i sprawdzić, czy z młynka nie wypadło za dużo lub za mało kawy. No i teraz kawę mielimy. Sprawdzam dozę. Mam 16,2 grama kawy. Gdyby okazało się, że mamy kawę za dużo, można odrobinkę zabrać. Teraz mam idealnie 16 gramów kawy w sitku i to, co istotne, to rozmieszczenie tej kawy po całej jego objętości. Nazywamy ten etap dystrybucją. Zobaczcie, że młynek nasypał bardzo ładny stożek do sitka, ale zanim ubiję kawę w ten sposób, chciałbym, żeby ona była rozłożona po całej objętości sitka równomiernie, ponieważ woda zawsze znajdzie sobie najsłabszy punkt, gdzie kawa będzie jej stawiać najmniejszy opór i przepłynie tylko przez to miejsce. A my chcemy, żeby woda przepływała równomiernie po całej objętości sitka. Żeby rozmieścić kawę w sitku, musimy wykonać taki bardzo prosty ruch. Kilka ruchów, kawa jest rozmieszczona w sitku równomiernie, poziomo, po całej jego objętości i to, co musimy zrobić w następnym kroku, to tamping, czyli ubicie kawy tamperem. Pamiętajcie, żeby tamper chwycić w ten sposób za podstawę tego urządzenia, czyli nie chwytajcie tampera za rączkę w taki sposób, nie zmieniajcie nim biegów, to nie jest joystick, tamper chwytamy za podstawę. Ta drewniana rączka tak naprawdę służy nam tylko do tego, żeby wyjąć go później z sitka.
Jak należy kawę ubić? Opieramy sobie kolbę o krawędź blatu, na której powinna znajdować się mata tampingowa. Chwytamy tamper za podstawę i stajemy blisko blatu. Starajcie się stanąć jak najbliżej, żeby tamper mógł pracować jak taka prasa, jak pieczątka na poczcie. Jeżeli będziecie stanować daleko, to wtedy wasz tamper będzie chodził po okręgu i będzie ubijał kawę nierówno. Dlatego idealnie jest, kiedy możecie mieć taką zwartą tutaj pozycję i tamper ląduje na powierzchni kawy z góry do dołu i jednym płynnym i takim mocnym ruchem przykładamy siłę na kawę z tułowia. Nie z ręki, ale z tułowia, dlatego ważne jest, żebyście stali blisko w ten sposób. Rotujemy się lekko, żeby ramię i uchwyt w tamperze stanowiły taką jedną linię i ubijamy kawę w ten sposób. Hop. Pamiętajcie, żeby ten ruch był równy i utrzymanie palców na powierzchni podstawy tampera pozwala Wam na kontrolowanie jego przechyłów. Zazwyczaj równomierne ubijanie kawy jest pewnym wyzwaniem i trzeba to opanować. Każdy z nas ma swoją unikalną kombinację czynników, która powoduje, że ubijamy krzywo w wybranym przez nas kierunku lub nie do końca nawet sobie zdajemy z tego sprawę, więc ubijając kawę sprawdzajcie, czy robicie to równo. Na końcu, kiedy kawa wygląda już w sitku w ten sposób, to co powinniśmy zrobić, to wyczyścić powierzchnię sitka, krawędzie sitka i kolby z ewentualnych resztek kawy, które mogłyby się tutaj znajdować i wpaść do filiżanki. No i przechodzimy do ekspresu. Przed zapięciem kolby w grupę, to co powinniśmy zrobić, to zrzucić odrobinę wody z grupy przed samym zaparzeniem. Jeżeli macie ekspres z takiej najwyższej półki, który ma super kontrolę temperatury, to właściwie nie trzeba już tego robić, ale w większości przypadków ta woda nagromadzająca się na wyjściu z grupy będzie się przegrzewać i pyrczeć, więc żeby nie zepsuć efektu już na starcie, to warto jest po prostu zrzucić trochę wody. To może trwać 3 do 5, 6 sekund. Następnie przecieramy tackę do czysta, zapinamy kolbę w grupę i uruchamiamy ekstrakcję. Filiżanki stawiamy na wadze. Ja mam akurat ekspres z wbudowaną wagą, więc widzę masę kawy, która ląduje w filiżankach i naszym celem są 32 gramy. Więc będę wyłączał pompę, będę wyłączał ekspres tak w okolicy 28-29 gramów, ponieważ jeszcze te kilka gramów kawy spłynie sobie do filiżanki. Mamy już dwa gotowe espresso i teraz chciałbym jeszcze wspomnieć kilka słów na temat kremy. Krema to pianka spowijająca powierzchnię kawy zaparzonej w ekspresie ciśnieniowym. Składa się ona w dużej mierze z dwutlenku węgla oraz nierozpuszczalnych w wodzie substancji, takich jak skarmelizowane cukry. Powinna ona mieć ciemnoorzechowy kolor, przykrywać całą powierzchnię filiżanki, być błyszcząca i elastyczna, nie mieć żadnych zabieleń. No i generalnie powinna właśnie wyglądać w taki sposób, jak widzimy to tutaj na ekranie.
Jeśli interesujecie się tematyką espresso już od jakiegoś czasu, to z pewnością natknęliście się na takie terminy jak ristretto lub lungo. Co one oznaczają i jak smakują tego rodzaju odmiany espresso? Ristretto to skrócone espresso. W przypadku naszej receptury taka kawa zamiast ważyć w filiżance 32 gramy, ważyłaby na przykład około 25. W smaku charakteryzuje się ono zwiększoną intensywnością, czy właściwie większym stężeniem, jest po prostu gęstsze, ma także wyższą kwasowość, mniej słodyczy i mniej zróżnicowany, mniej kompleksowy profil smakowy. To jest tak naprawdę taka niedoparzona kawa. Tego typu kawy serwuje się często na południu Włoch, gdzie dominują bardzo ciemno palone mieszanki z dużą zawartością robusty, które praktycznie pozbawione są jakiejkolwiek kwasowości. I żeby nieco zbalansować ten nudny i mocny i ciężki profil smakowy, skraca się espresso, żeby wydobyć choć odrobinę kwasowości. Dla odmiany lungo to wydłużone espresso. W przypadku naszej receptury zamiast 32 gramów w filiżance mielibyście około 40 bądź nawet 45 gramów. Taka kawa charakteryzuje się w smaku większą słodyczą, odrobiną nawet goryczy oraz takiego wysuszającego posmaku charakterystycznego dla przeparzonej kawy, bo w istocie jest to kawa właśnie przeparzona, taka, przez którą przepuściliśmy nieco więcej, wręcz za dużo wody. I również lungo będzie charakteryzowało się w związku z tym mniejszym stężeniem w filiżance. Powiemy zatem w takim uproszczeniu, że jest to kawa nieco bardziej wodnista. Jeśli dotrwaliście do tego etapu filmu, to oznacza, że macie już naprawdę sporą dawkę podstawowej wiedzy na temat espresso. Pamiętajcie, że aby cieszyć się tym napojem w zaciszu własnego domu, zwróćcie uwagę na odpowiedni wybór kawy, młynka, ekspresu oraz niezbędnych akcesoriów oraz na opanowanie receptury i ekstrakcji, ale na samym końcu nie zapomnijcie o tym, że espresso ma przede wszystkim dawać radość, smakować, cieszyć Was i Waszych bliskich, czego z całego serca Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!